Polecam, nie polecam grę Norco. Grę tę polecę fanom oldschoolowych point and clicków. Polecę ją również graczom, którzy lubią być zaskakiwani dodatkowymi elementami gameplayowymi i minigierkami. Spodoba się ono ludziom lubiącym retro sci-fi i klimaty amerykańskiej prowincji. Spodoba się także melomanom lubiącym bujające smooth jazzowe soundtracki, a także ludziom lubiącym dziwne postacie i jeszcze dziwniejszą fabułę. Norco nie polecę osobom nielubiącym irracjonalnego poczucia humoru. Nie spodoba się on graczom liczącym na większą swobodę w eksploracji świata, a także Norco nie polecę ludziom uczulonym na martwe punkty i liniowość fabuły w grach. Za Norco przyjdzie nam zapłacić od 18 do 82 zł. W grę zagramy również w Game Passie. Czy Norco jest warte swojej ceny? Jak najbardziej, szczególnie tej dolnej granicy, ale tą górną granicę nawet nie poczujecie, jeżeli kochacie stare przygodówki. W mojej ocenie Norco to bardzo dobra gra i to jest solidne 8 na 10. Nie wiem, jakie dragi trzeba brać, żeby popełnić tak fantastyczny gamingowy debiut, osadzony w amerykańskim aż do bólu, a zarazem bardzo dziwnym świecie przyszłości. Nie spiesząc się z rozwiązywaniem zagadek, a także z czytaniem dialogów, grę tę przeszedłem w 14 godzin. Polecam, nie polecam grę Norco.